Cześć, witam Was na megadyskont.pl. Pokażę Wam dzisiaj Dinobot Sluga z serii Construct Bots Transformers. W zestawie znajdziecie 28 elementów, a także instrukcję złożenia naszego Dinobota. Zaczniemy oczywiście od nóg. Jak widzicie, Transformer jest już gotowy. Jest on fioletowo-czerwony, wygląda dosyć groźnie. No ale to jeszcze nic w porównaniu z tym, jak będzie wyglądał, jak go przemienimy w Dinobota Sluga. Zdejmiemy najpierw jego miecz, jest on dosyć ostry i niebezpieczny. Teraz musimy zamienić jego szpony i wyciągnąć je do przodu. Wyciągniemy teraz naszą postać. No i zmienimy jego nogi w tylne łapy. W ten sposób mamy już czworonożnego Dinobota Sluga. Wystarczy teraz włożyć mu ogon na miejsce. No i kiedy pokręcimy tym czerwonym kołem zębatym, jak widzicie, będzie również jego grzywa się kręcić, co daje naprawdę niezły efekt. Cały Dinobot Slug prezentuje się dosyć groźnie. Ma on bardzo groźną szczękę, którą również możemy otworzyć. No i oczywiście w każdej chwili możecie z powrotem przemienić go w Transformera. Te kroki są bardzo proste i nie musicie się martwić, że coś Wam nie pójdzie. No i w taki sposób z powrotem nasz Dinobot Slug jest Transformerem. Dinobot Slug to zestaw do złożenia Waszego własnego Transformera. Jak widzieliście, nie jest to zbyt trudne, ale jestem pewna, że zabawa jest gwarantowana. Jeżeli chcielibyście mieć ten zestaw w swojej kolekcji, zapraszam Was na megadyskont.pl.